Dobry wieczór, witam Was serdecznie. Tu jeszcze się trochę trzęsę. Mam nadzieję, że zaraz przestanę. Witam Was serdecznie na live'ie Notino. Dzisiejszy live będzie dotyczył tematu pielęgnacji włosów, takiej naszej rutyny w pielęgnacji włosów. Co robić, żeby te włosy wyglądały pięknie, zdrowo, żeby były lśniące, jakich produktów używać, bo to też ma znaczenie. Mam nadzieję, że wszyscy wiecie, że ten live można oglądać również na stronie notino.pl/livestream i zachęcam, jeżeli nie oglądacie go na stronie Notino, to zachęcam do przejścia na tą stronę, ponieważ tutaj na dole na stronie Notino jest dostępny czat. Na czacie na Wasze pytania będą odpowiadać eksperci Notino w trakcie tego live'a. Będzie też konkurs i dla ułatwienia Wam poznania produktów gdzieś tutaj nade mną będą się pojawiać bezpośrednie linki do produktów, o których będę wspominać, co bardzo Wam ułatwi gdzieś tam zapisanie sobie ich na później, czy od razu zakup, jeżeli coś Wam wpadnie w oko. No i oczywiście te linki przenoszą Was na stronę z opisem produktów, więc będzie tam więcej informacji na temat samego produktu, dostępnych opakowań, dostępnych innych produktów z danej serii. Także mam nadzieję, że wszyscy za chwileczkę wskoczycie na stronę notino.pl/livestream i tam właśnie będziemy się widzieć. To co? Jestem strasznie rozemocjonowana, więc przepraszam, jeżeli będę zbytnio krzyczeć. Słuchajcie, będę się posiłkować trochę tutaj komputerem. Mam przygotowane materiały na temat produktów, bo tych produktów jest naprawdę dużo i myślę, że sama nie dałabym rady wszystkiego spamiętać. Ale postaram się Was przeprowadzić przez tę moją rutynę i zalecaną przeze mnie rutynę włosową i w międzyczasie opowiadać Wam o kilku produktach. I teraz tak, każda z Was wie, prawdopodobnie, a jeśli nie wie, to właśnie się dowie, że w myciu głowy ważne są dwa elementy. Musimy myć głowę i myć włosy. I teraz, co potrzebuje częstszego mycia? To zależy. Jeżeli pracujecie w biurze, jeżeli pracujecie w sklepie, to zazwyczaj Wasze włosy nie potrzebują tak często mycia. Natomiast Wasza skóra głowy może być lekko przetłuszczająca się lub bardzo przetłuszczająca się, przez klimatyzację może być przesuszona i wtedy ona będzie potrzebowała częstszej pielęgnacji. Czyli sama skóra głowy będzie potrzebowała więcej uwagi niż reszta włosów. Natomiast jeżeli pracujecie na przykład tak jak ja, jako fryzjer, albo pracujecie w piekarniach, albo pracujecie w miejscach, nie wiem, gdzieś tam na budowach, bo gdzieś, gdzie są po prostu pyły, kurze, to wtedy częściej Wasze włosy będą potrzebowały pielęgnacji i mycia niż sama skóra głowy. Bo kiedy myjemy włosy? Wtedy, kiedy one są brudne, zanieczyszczone, wtedy, kiedy skóra głowy zaczyna się nam już za bardzo przetłuszczać, wtedy powinnyśmy myć głowę. Jak często myjecie głowę? To jest takie pytanie w sumie do Was. Dajcie znać w komentarzach tutaj na czacie. Jak często myjecie głowę? Jak często uważacie, że powinno się myć głowę? Czy wiecie, z czego to w ogóle wynika? Może nie będę przedłużać, tutaj będą się pojawiać Wasze wiadomości, będziemy zerkać w nie. Natomiast jeżeli chodzi o mycie głowy, standardowo, zazwyczaj głowę powinno się myć mniej więcej co 2 dni, właściwie co drugi dzień. Ja w ogóle wolę stosować określenie co 2 noce, bo to też ma znaczenie. W nocy, kiedy leżymy na poduszce, te włosy ze strony, z której głowa jest przyłożona do poduszki, będą szybciej chwytać sebum ze skóry głowy i będą się szybciej przetłuszczać. Dlatego takim właściwszym sposobem oceniania, jak często powinniśmy myć głowę, jest to, ile nocy nasza głowa, nasze włosy są w stanie przetrwać po umyciu. I tak jak wspominałam, standardowo są to 2 noce, natomiast jeżeli myjecie głowę wieczorem, to ta pierwsza noc jest tak naprawdę zaraz po umyciu, czyli tak naprawdę już na drugi dzień, czyli pierwszy dzień to jest ten jakby pierwszy dzień po umyciu, drugi dzień po umyciu, te włosy są już po 2 nocach i właśnie dlatego mogą być już nie do końca świeże. Możecie widzieć, że są takie lekko oleiste u nasady. I wtedy radziłabym zastanowić się, czy jesteście w stanie zmienić to swoje przyzwyczajenie i zacząć myć głowę rano. Ja wiem, że to jest duży problem, zwłaszcza dla posiadaczek długich i gęstych włosów, no bo to zabiera czas. Natomiast z reguły wiem, że ten problem bardziej dotyczy posiadaczki krótszych włosów i cieńszych włosów, więc Wam no nie ma wymówek, nie będzie aż tak trudno wstać te pół godziny wcześniej, a dzięki temu możecie zyskać nawet o dzień dłużej czyste włosy. A, jakby gdzieś tu pojawił się kot, to przepraszam, ale są 3 w pobliżu i mogą nam zrobić niespodzianki. No, więc tak jak mówiłam, mycie głowy rano daje dużo lepsze efekty. Ta skóra jest dłużej świeża, skóra jest rozgrzana, ale nie kładziemy się od razu do poduszki, więc to sebum i ta skóra ma szansę się znormalizować. Kiedy od razu na przykład po umyciu i wysuszeniu głowy pójdziecie spać, skóra jest nagrzana, to sebum będzie się bardziej wydzielać, będzie bardziej takie rozmiękczone, bardziej płynne i będzie się lepiej transportować na włosy. Więc wtedy od razu często osoby, zwłaszcza z cienkimi włosami, mają taki efekt, że umyły głowę wieczorem i rano już mają od razu tłustą. No i To jest jeden z tych przykładów, dla których tutaj nie ma innego ratunku i najlepiej byłoby myć głowę rano. Także ja jestem tym team mycia głowy rano. Mam to szczęście, że naprawdę moje włosy są dość gęste, no dobrze, bardzo gęste i jestem w stanie je myć co 3 noce. Co prawda tej trzeciego dnia, czy tam po tej trzeciej nocy zazwyczaj już nie chodzę w rozpuszczonych włosach, tylko je spinam, zaczesując w kitkę na przykład. Ale zdaję sobie sprawę, że im częściej będę myć głowę, tym częściej ta skóra się przyzwyczai do tego mycia bardzo częstego i będzie się szybciej namnażać sebum, bo mycie usuwa nam sebum ze skóry głowy i jeżeli będziemy go usuwać w nadmiarze, to skóra zacznie go produkować więcej, bo będzie mówiła: ojej, coś tu się dzieje, ktoś mi zabiera sebum, a sebum jest naturalną ochroną, naturalnymi olejami, które się wydzielają. Nasz pot, łój to jest bariera ochronna dla skóry głowy. I skóra głowy mówi: ej, coś tu jest nie tak, muszę się bardziej postarać. No i wtedy doprowadzamy do sytuacji, w której będziemy musiały myć głowę codziennie, a są przypadki osób, które znam, które myją głowę rano i jeśli chcą wyjść gdzieś wieczorem, to myją też głowę przed tym wyjściem, więc to jest już dość duży problem. Przyczyn takiego częstego, mocnego wydzielania sebum jest wiele. Warto się udać do trychologa, żeby przebadać skórę głowy, ale w codziennej pielęgnacji możemy też sobie najpierw przetestować, bo wiadomo, że trycholog to trzeba się umówić, trzeba sprawdzić, to będzie dłuższa sprawa, więc jeżeli nie macie czasu na to, to warto wprowadzić do swojej pielęgnacji zabiegi poprzedzające samo mycie szamponem. I jednym z takich zabiegów, poczekajcie, odpalę sobie tutaj moją ściągę. Mam. Jest produkt, są produkty generalnie z działu peelingów do skóry głowy. Tutaj mam przykład, czy to się ładnie, ładnie się wyświetla. Kerasilk to jest peeling, który ma za zadanie przygotować naszą skórę głowy na mycie włosów, czyli po takim peelingu możemy używać delikatniejszych szamponów. Ten peeling jest... Czekajcie, muszę go otworzyć, a się boję. Ten peeling zaraz, nie wiem, czy tu on mi ładnie się wyostrzy. Wyostrzyło, prawda? Nie. O, teraz będziecie widzieć. O, on ma takie granuleczki. No, możliwe, że jednak nie będziecie widzieć, bo nie chce mi wyostrzyć. Ale są to takie maleńkie, maleńkie granuleczki. Udało mi się zamknąć.
Przepięknie pachnie. Bardzo taki świeży zapach. Ja jestem osobą, która nie musi... Aha, no tak, piękny zapach, bo ma ekstrakt z limonki. Tak właśnie, tak mi się właśnie coś tutaj wydawało. I patrzę sobie jeszcze, czy tu jest napisane dokładnie, z czego są te drobinki. Niestety nie mogę tego znaleźć tak na szybko. Te drobinki wmasowujemy w skórę głowy. Najłatwiej jest taki peeling nakładać na suchą głowę, wydzielić sobie przedziałek i palcem przeciągać przez przedziałek. Bierzemy kolejny przedziałek, przekładamy, przeciągamy palcem, żeby odrobinę tak naprawdę tego peelingu wmasować w skórę głowy. Po nałożeniu takiego peelingu zaczynamy masaż. Masaż skóry głowy to jest bardzo, bardzo ważna rzecz i wbrew pozorom nawet taki masaż robiony na sucho, bez peelingu, po prostu w trakcie dnia też będzie Wam pomagał zachować w dobrym stanie skórę głowy. Więc kiedy masujecie, pamiętajcie, żeby nie drapać, nie robimy tego paznokciami, zwłaszcza jak macie dłuższe, tylko masujemy opuszkami. Możecie użyć do tego celu różnego rodzaju masażery, natomiast ręce myślę, że są takimi uniwersalnymi narzędziami, które mamy od razu zawsze przy sobie i nie będą wymagały dodatkowego jakiegoś zamieszania. Jeśli chodzi o ten peeling, to co jeszcze mogę Wam o nim powiedzieć? Na pewno używamy go na suchych włosach. Co prawda, jeżeli zapomnicie i pomoczycie włosy i wtedy sobie przypomnicie, że chciałyście zrobić peeling, to nie ma, zupełnie, zupełnie nie ma z tym problemu, bo peeling możemy wykonywać również na mokrych włosach. Po wmasowaniu tego peelingu bardzo ważne jest, żeby go delikatnie polać wodą i znowu zapienić. Wtedy on, to się nie pieni tak jak szampon oczywiście, ale będzie Wam go łatwiej wypłukać z włosów. Pamiętajcie, żeby płukać je dość długo i zwłaszcza na długości, żeby usunąć te drobinki. I po takim przygotowaniu skóry głowy, zresztą będziecie od razu czuły, że ta skóra jest bardzo taka świeża, czysta, chłonąca, że tak powiem, wszystko, co nałożycie na nią. A do tego dzięki temu masażowi poprawiacie ukrwienie skóry głowy, czyli wszystko to, co jest dobrego, zawartego dla Waszej skóry głowy w szamponie, będzie łatwiej absorbowane przez skórę, ponieważ poprawiacie krążenie i wiadomo, że przez skórę nie przyciągamy, nie wchłaniamy aż tyle produktu, ile przez na przykład jakieś suplementy, ale zawsze warto pamiętać, o tym, że peelingi i masaż w trakcie peelingu do skóry głowy bardzo ładnie nam pobudza tutaj pracę komórek, doprowadza więcej krwi do cebulek włosowych, do mieszków włosowych, a te dzięki temu będą mogły produkować nam piękniejsze, zdrowsze, bardziej lśniące włosy, bo od stanu mieszków włosowych zależy to, czy te nasze włosy będą zdrowe, błyszczące, czy jednak coś się będzie działo. I to widać od razu. Jeżeli chodzi o ten produkt, to jest bardzo wydajny produkt, bo tego się nie zużywa, nie używamy tego codziennie. Używamy to około 2 razy w tygodniu. Jeżeli myjecie głowę co drugi dzień lub codziennie, jeżeli myjecie głowę co 2-3 dni, 4, bo wiem, że takie osoby też są super, zazdroszczę, to wtedy możecie używać to co po prostu 2-3 mycia, żeby też za bardzo nie naruszyć tej skóry głowy. Jeżeli poczujecie, że no na przykład po użyciu takiego peelingu szampon Was zbyt mocno podrażnia, to zmasujcie go dużo delikatniej i rzadziej, nie tak często jak standardowe zalecenia, bo to jest bardzo, bardzo przydatny produkt, a wiele osób o tym nie wie. Co mamy jeszcze? Z takich rzeczy, które można użyć przed myciem głowy szamponem, jest też świetna seria L'Oreal Metal Detox. Tu będzie widać? Będzie widać. Z tej serii jest dostępnych 5 produktów i one są przeznaczone do każdego etapu mycia głowy. To jest primer, tak bym to nazwała, przed szamponem, który wmasowujemy w skórę głowy i włosy, ale jeszcze się upewnię, żeby Was tutaj nie wprowadzić w błąd. Tutaj go mam. Tak. Na stronie jest, producent bardzo ładnie nazywa, że jest to preludium dla Twoich włosów. Jeżeli chodzi o ten produkt, zarówno ten produkt, jak i peeling nie są dedykowane konkretnemu typowi włosów, bo tu chodzi nam głównie o skórę głowy, więc tak naprawdę z każdymi włosami warto jest używać tych dwóch produktów. Jaka różnica jest między preludium Metal Detox a na przykład peelingami, że to preludium nakładamy już na mokre włosy. Robimy nim coś w stylu takiego pierwszego mycia. On się za bardzo nie pieni. Czy będę tu, będzie widać? On ma taką bardzo przeźroczystą konsystencję. Leciutko się klei.
I tu jest ciekawostka, on ma taki zapach bardzo korzenny. Jeżeli któraś z Was jest fanką mocnych, takich ciężkich perfum, to na pewno przypadnie Wam to do gustu. Mi też się szczerze mówiąc bardzo podoba. Lubię pod prysznicem, kiedy jest ten taki zapach no korzenny, tak bym go nazwała. I te produkty z serii Metal Detox mają w sobie taką specjalną formułę glikofilerów, czyli aminokwasów, które zwiększają odporność na łamanie, wypełniają włosy, uzupełniają je tak jakby, dzięki czemu ten włos jest bardziej sprężysty i bardziej odporny na czynniki zewnętrzne. A do tego ten glikofiler też wchłania metale, które znajdują się w wodzie, bo jakby woda przez to, że przychodzi do nas przez rurę, zawiera wiele metali. Metale mogą mieć wpływ, mają wpływ na skład chemiczny Waszych włosów i na to, jak Wasze włosy będą reagować z różnymi produktami, na przykład z farbami do włosów, z szamponami, z odżywkami. Tutaj boleśnie można się przekonać o tym wpływie metali i ogólnie środków chemicznych na włosy, kiedy posiadając rozjaśniane włosy pójdzie się na basen. I o ile ja, jak widać, mam zielone włosy z własnej woli, tak wiele dziewczyn blondynek, które nie zabezpieczają swoich włosów i jadą na wakacje i pływają sobie w basenach, bardzo często mają włosy po prostu zielone do wysokości, do której były zanurzone w wodzie. I te produkty z serii L'Oreal Metal Detox mają temu przeciwdziałać. Oczywiście one nie pomogą tak w 100%, ale będą znacznie hamować proces wnikania tych metali w nasze włosy i zmiany ich struktury. Ten produkt nakładamy na 2, dosłownie 3 minuty, wmasowujemy w skórę głowy i we włosy i spłukujemy.